Witam Ciebie bardzo serdecznie w Plociuchu, czyli naszej luźnej serii, której głównym celem jest dostarczenie Tobie przyjemności ze słuchania. Dzisiaj będzie temat z gatunku tych, które lubicie, czyli coś tam na pograniczu zjawisk paranormalnych i nauki, i takiego realnego, trzeźwego spojrzenia, ponieważ dzisiaj będzie z jednej strony U F O, czyli U F O paranormalne, latające spodki, porwania, ale z drugiej strony takie trzeźwe myślenie, czyli dlaczego ludzie wierzą w U F O. I to, że ludzie wierzą w U F O, jest to fakt. Zostało to zbadane przez Ipsos. Link do badania macie w opisie na rzekomo reprezentatywnej grupie, rzekomo takiej, która reprezentuje cały glob, i okazuje się, że czterdzieści procent ludzi na całym świecie, a więc również to dotyczy jakichś tam um, ludzi w Chinach, gdzie siedzą w jakiejś w, w wiosce i nie mają za bardzo jeszcze nawet do, dostępu do mediów, nie mylić z Chińczykami z wielkich miast, którzy żyją na dużo wyższym poziomie często niż Polacy, no to czterdzieści procent, czyli czterdzieści pięć procent, czyli prawie połowa populacji wierzy w U F O. I teraz się zastanówmy, dlaczego. Bo to, że wierzą, jest faktem. Jednocześnie przypomnę, że temat jest dzisiaj taki wyjątkowo fajny, wyjątkowo lightowy, żebyście się odstresowali po komentatorze, ponieważ dzisiaj w komentatorze był bardzo mocny i bardzo oparty na faktach temat o tym, że być może, że Putin za chwilę rozpocznie inwazję, po prostu pełnoprawne działania wojenne i już teraz mamy przesrane, to możemy mieć jeszcze bardziej przesrane. W związku z tym chcę, żebyście naprawdę się odstresowali. Jeśli nie widzieliście tamtego komentatora, koniecznie obejrzyjcie, jest naprawdę mocny. Dobra, dlaczego ludzie wierzą w U F O? Będzie kilka powodów, natomiast jeden jest taki najbardziej udokumentowany, umiem go pokazać na cyferkach. Linki do cyferek znajdują się w opisie, do źródeł tych cyferek. Słuchajcie, moim zdaniem między innymi ludzie wierzą w U F O, ponieważ media, filmy, seriale, internet, popkultura mówi o tych U F O. W związku z tym, o ja-, jeśli o jakimś zjawisku się mówi, o tym zjawisku no, mówi się, jedni mówią, że jest, drudzy mówią, że nie ma. To trochę tak jak z religią, nie? Im więcej się mówi o religii, to tym więcej ludzi się określa, czy jest wierzących, czy jest niewierzących, a tak to, to na zasadzie takiej, ee, to jest na zasadzie takiej, jakbyśmy się, jakbym się was spytał, e, czy wierzycie w konfucjonizm. Już pomijając fakt, że konfucjonizm to jest bardziej kwestia takiego zbioru zasad etyczno-moralnych niż religia, no ale prawdopodobnie większość z was powie nie wiem, ponieważ nie macie pojęcia, czym jest konfucjonizm. Ja też mam tylko takie bardzo ogólne. Natomiast jakbyśmy się mówiło, o, według Konfucjusza to, według Konfucjusza tamto, to ludzie by się określili, czy, czy ten konfucjonizm jest okej, czy ten konfucjonizm jest nie okej.
Zwłaszcza, że jeśli uznamy konfucjonizm za zbiór takich przykazów, jak żyć, to może on nie być w kolizji na przykład z religiami. Ale to jest temat na oddzielnego plociucha. Tak, wiem, że tego nie cierpicie, ale ja to robię między innymi po to, żeby wam zasugerować, jakie mogą być tematy kolejnych plociuchów. Jak napiszecie mi w komentarzu, że dużo chcecie, dużo ludzi, że chce taki temat, to on po prostu będzie. Ja też staram się was wyczuć, na jaki temat wy macie ochotę poglądać filmy. Słuchajcie, i teraz tak, a propos tego, że wiara w U F O jest trochę podsycana przez środki masowego przekazu, ale wszystkie, to jest nie to, że zwalam na telewizję, słuchajcie, tylko wszędzie, po prostu wszędzie jest pełno U F O, tak? Począwszy od kin, poprzez książki, gazety, seriale, a skończywszy na, na plociuchach o dwudziestej pierwszej, kiedy to przecież mamy spiskowe teorie. I teraz słuchajcie, Instytut Gallupa, yy, oczywiście link w opisie, tam do takich bardzo zbiorczych danych, tam są fajne w ogóle dane, yy, zapytał ludzi, yy, on w ogóle na przestrzeni lat ludzi pyta, ile z nich wierzy w to, że Ziemię chociaż raz odwiedzili yy, kosmici. Nie, że koniecznie, że są teraz, tylko że kiedyś może, mogli to być starożytni kosmici, tacy, o których mówiłem w spiskowych teoriach, że być może, że religie politeistyczne są oparte na tym, że ktoś kiedyś y, doświadczył U F O i y, po prostu te wczesne, wczesne kultury obcowały z obcami, tylko że uznali ich za bogów. I teraz tak, zobaczcie, jakie są ciekawe dane. Patrzcie, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, dwadzieścia procent, dwadzieścia siedem procent ludzi wierzy. dwa tysiące pierwszy rok, trzydzieści trzy procent ludzi wierzy, czyli jest, jest przyrost o pięć punktów procentowych, ale w, dwudziestym piątym, w roku dwa tysiące piątym już wierzy tylko dwadzieścia cztery procent osób, a teraz nagle Ipsos podaje, że, że w tej chwili wierzy czterdzieści pięć procent ludzi, więc o dwadzieścia punktów procentowych przyrost, a Hillary Clinton, wydawałoby się taka e, kandydatka twardo stąpająca po ziemi, taka kandydatka biznesu, establishmentu, mówi, że jeżeli e, zostanie prezydentem, to ujawni wszystkie sekrety dotyczące U F O. No to należy się zastanowić, no Hillary raczej nie jest kretynką, a takim tekstem no, zbliża się powiedzmy do takich ludzi jak Donald Trump, on też coś tam obiecał, że jak zostanie prezydentem, to coś ujawni. Innych takich trochę, znaczy inaczej, nie chcę nazwać Donalda Trumpa oszołomem, bo nie jest oszołomem, ale taka obietnica, zostanę prezydentem, to wam powiem, czy jest U F O, to jest trochę opowie- obietnica oszołoma, nie? Dużo ludzi ją uznało przez to za oszołoma i na pewno parę głosów za, przez to straciła. No to skoro nie jest kretynką i robi coś, z powodu czego może tracić głosy, to zapewne uważa, że tym tekstem więcej głosów zyska niż straci. To pokazuje, jak bardzo Amerykanie są zainteresowani fenomenem U F O i jak bardzo chcą Chcą się dowiedzieć, tak? To jest tak jak, jak Fox Mulder w X-Files miał taki, taki plakat I wanna believe, chcę wierzyć. Tak samo Amerykanie po prostu chcą się dowiedzieć, czy jest to prawda, czy jest to lipa. I teraz zobaczcie, ciekawe dane. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dwadzieścia siedem procent, dwa tysiące pierwszy trzydzieści trzy procent, ale w dwa tysiące piątym już spadek, a teraz wzrost. Dlaczego? Jaka była korelacja zjawisk? No, moim zdaniem nie, trzeba bardzo zauważyć, że w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego tysiąclecia był szczególny wysyp seriali oraz filmów dotyczących kosmitów, po prostu. I no, czy, czy chociażby Archiwum X, prawda? W lata, lata dziewięćdziesiąte stały pod znakiem Archiwum X, a w Archiwum X chodziło głównie o kosmitów. Tam taki główny przewod, tam była oczywiście cała masa różnych zjawisk paranormalnych. Ktoś kiedyś powiedział, że scenarzysta z Archiwum X, tego pierwszego z Archiwum X, to hmm, chyba znał wszystkie możliwe teorie dotyczące potworów, kosmitów i zjawisk paranormalnych, nie? I, i to wrzucił do, do serialu, ale głównym były wątki związane z obcymi. Inna kwestia, że ten, kto zrobił nowy, nowy sezon Archiwum X, to chyba znał wszystkie spiskowe teorie, bo jak to oglądałem, to tylko mogłem num- numerami plociuchów z, z niedzieli o dwudziestej pierwszej mówić, ale nieważne. Do tego było jeszcze cała masa filmów, czy jak chociażby Dzień Niepodległości, jak chociażby Faceci w czerni. Tego w popkulturze było pełno obcych, nie? No to w związku z tym w dwa tysiące pierwszym wzrosło. Natomiast na początku dekady przestaliśmy się interesować kosmitami. Nagle się okazało, to właśnie Archiwum X zeszło, te większość tych serialów, które powstały dlatego, bo Archiwum X zrobiło niesamowitą karierę, jak Roswell, całą resztę, to wszystko zeszło. Pojawił się internet, a w internecie pojawiły się spiskowe teorie. I właśnie Illuminaci, oczywiście one już dużo wcześniej były, ale internet zawładnął bardzo mocno taką e, duszami ludzi, tym, e, w co ludzie chcą wierzyć, o czym ludzie rozmawiają i pojawili się i są Illuminaci, masoni e, i cała masa innych e, spiskowych teorii, które niejako wyparły z ludzkiej świadomości obcych. Obcy stali się po prostu tylko jedną z wielu spiskowych teorii. W związku z tym w dwa tysiące piątym bach spadło. Natomiast dlaczego teraz mamy taki niesamowity wzrost? Ponieważ nagle znowu w mediach jest pełno kosmosu. Co prawda już nie w kontekście może tak obcych, ale jeszcze lepiej w kontekście naukowym. Bowiem od ładnych paru lat y, y, mamy tego kwestię, że już zupełnie realnie polecimy sobie na Marsa. Y, wcześniej czy później NASA zrobi tą misję. Y, mówi się o komercyjnych lotach w kosmos, mówi się o komercyjnym wykorzystaniu Księżyca. I to mówi się zupełnie realnie. Jakaś tam firma, musiałbym się przygotować do tego vloga, jak chcecie, to, to dajcie mi znać, ale jakaś firma, i jestem pewny, że jakaś na pewno, tylko nazwy nie pamiętam, Zupełnie szczerze chce robić swoisty dom starców na Księżycu i wychodzą z założenia, że skoro tam jest niższe ciążenie, to ludziom starszym będzie się na tym Księżycu łatwiej po prostu żyło. Mówi się wprost o misjach górniczych, kosmicznych. Mówi się, że ciała niebieskie, tak to ładnie powiedzmy, oczywiście, czy różne obiekty skaliste, które w kosmosie są, no bo wiecie, o co chodzi, tak? Że tam są różne ważne minerały, że można by zacząć je w jakiś sposób wydobywać. Pojawiają się prywatne firmy i tak dalej. Ludzie się interesują kosmosem, więc znowu powraca to pytanie, czy my jesteśmy sami we wszechświecie? I, i w związku z tym właśnie to się ludzie na zasadzie takiej przypominają sobie o zjawisku, więc się określają, wierzymy czy nie wierzymy, ponieważ ludzie chcą wierzyć. I to już jest drugi powód, dla którego ludzie wierzą w U F O. Ludzie chcą wierzyć. Tak jak Fox Mulder, Fox Mulder chciał wierzyć. To niekoniecznie ludzie chcą wierzyć w kosmitów. Ludzie chcą wierzyć w coś. Jest takie stare powiedzenie, też nie pamiętam, kto to powiedział, ale ono mówi coś takiego, że gdyby Bóg nie istniał, to ludzie by go wymyślili, ponieważ ludzie potrzebują Boga. Ja śmiem twierdzić, że ludzie nie tyle potrzebują Boga, co potrzebują wierzyć. I U F O tak trochę, speł-, wiara w U F O trochę spełnia takie podstawowe potrzeby, ym, takie, które spełnia wiara w Boga. No bo jak wierzysz w Boga, no to wierzysz w jakąś sprawiedliwość, wierzysz w jakąś wyższą siłę i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, co, co daje wiara w kosmitów, nie? Że kosmici istnieją. To, że przede wszystkim nie jesteśmy sami we wszechświecie. Że może ci kosmici przyjdą i powiedzą nam, jaki jest sens życia, że może odpowiedzą na nasze najważniejsze pytania, może nam coś dadzą, technologię i tak dalej. Czy tak naprawdę my to, co chcemy od, w tej chwili od kosmitów, to jest mniej więcej to, co starożytni chcieli od swoich bogów. No przecież bogowie starożytni dawali ludzkość, tak? Dawali ludzkości różne rzeczy. Uczyli ich polować, uczyli im... dawali im ogień, dawali im moc obróbki z żelaza, a w tej chwili mamy po prostu takie nowoczesne potrzeby, że może nam dadzą lekarstwo na raka, może uczynią nasze ciała nieśmiertelnymi, może nam dadzą technologię transferu jaźni z jednego ciała do drugiego i nauczymy się robić ym, klony bez jakiejkolwiek jaźni i y, dzięki temu będziemy w stanie, będziemy w stanie żyć wiecznie. No, no i przede wszystkim dowiemy się, o co chodzi, tak? Takie y, najwa- najważniejsze, najbardziej pytanie uniwersalne, po co istniejemy? Może oni już to wiedzą. Po prostu kosmici wy, wypełniają tak trochę pustkę tych ludzi, którzy chcieliby w coś wierzyć, ale nie wierzą w Boga, żadnego Boga. I teraz zauważmy, tutaj się będę odwoływał do swojego vloga, tego o tym, że Światowe Dni Młodzieży były niesamowitym sukcesem. Jednym z powodów, dla których Światowe Dni Młodzieży były sukcesem, ja tam się powoływałem na wypowiedź francuskiego arcybiskupa, który powiedział: wow, w Polsce jest wolność wyznania. Jak powiesz, że wierzysz w Boga, to ci nie powiedzą, że jesteś wariatem, kretynem i chorym umysłowo. No, no to to pokazuje, że na Zachodzie nie wypada wierzyć w Boga, ale ludzie chcą w coś wierzyć. I paradoksalnie na Zachodzie dużo bardziej wypada wierzyć w kosmitów, niż wierzyć w Boga. Co jest, co kolejna cieka- jest moim zdaniem rzecz ciekawa, ponieważ istnienie kosmitów jest logiczne. Ludzie wierzą w, wierzą w kosmitów, ponieważ to, że kosmici istnieją, jest logiczne. To po prostu wynika z zasad matematycznych. No, jest, mamy miliardy galaktyk. W miliardach galaktyk mamy miliardy gwiazd, czyli to są miliardy miliardów. No, z dotychczasowych obserwacji wynika, że raczej gwiazdy mają planety, czyli raczej gwiazdy to są układy planetarne. Co prawda w tej chwili no nie ma tak, że obserwujemy przy każdej gwieździe układ planetarny. Ba! Nawet udaje nam się rzadko zaobserwować planety przy, przy gwiazdach. Niemniej jednak, no to jest dlatego, że my jeszcze mamy bardzo duże trudności z patrzeniem. Natomiast coraz to od, odkrywamy nowe układy planetarne, więc to jest tak, skoro mamy miliardy galaktyk, a w miliardach galaktyk miliardy gwiazd, to nawet jeżeli tylko jeden procent tych gwiazd ma układ planetarny, a ja coś czuję, że układy planetarne są raczej powszechne, um, tylko po prostu my jeszcze nie umiemy tych planet dostrzec, no bo strzec, no to, no, ale nawet jeżeli to jest tylko parę procent, to i tak mamy całą masę gigantyczną układów planetarnych. W związku z tym po prostu statystyka, że gdzieś tam muszą, musi istnieć wiele planet takich, które spełniają e, takie podstawowe warunki do tego, że może zaistnieć tam życie w takiej postaci, jaką znamy. Czyli mamy wodę w, w stanie ciekłym, co, co w, przede wszystkim w ogóle, że mamy wodę. Później, że mamy w stanie ciekłym, co oznacza, że ta planeta musi się znajdować w tak zwanej bodajże, no nie pamiętam, to się chyba nazywa biosfera, coś takiego. W każdym razie chodzi o to, że musi być w odpowiedniej odległości od gwiazdy, bo jeżeli planeta jest za daleko od gwiazdy, no to jest tam za zimno i ta woda będzie po prostu lodem. Natomiast jeżeli jest, za, jeżeli jest za daleko planeta od gwiazdy, to to będzie tam za zimno. Natomiast jeżeli planeta jest za blisko do gwiazdy, to po prostu będzie tam za gorąco i tyle. Oczywiście jeszcze powinna być tam atmosfera i wiele, wiele, wiele innych rzeczy. Niemniej jednak, no pewnie takie planety są. No to skoro wiemy, że Ziemia leży na takich, powiedziałbym, no, na przedmieściach naszej galaktyki, że jest raczej na zewnątrz. Wiemy, że raczej jest nasz Układ Słoneczny dość młodszy, czyli gdzieś są starsze, czyli gdzieś pewnie są planety, na których życie miało okazję się e, rozwijać dłużej, w związku z tym pewnie już tam istnieje i pewnie jest bardziej zaawansowane i pewnie, e, pewnie mają możliwość do nas przylecieć, bo odkryli jakieś tam napędy warp e, czy coś innego, no bo nam historia pokazuje, nasza własna, że to, co się nam wydaje niemożliwe, za chwilę jest banalne. I tutaj przy, przywołam chociażby Juliusza Verne'a. Za czasów, gdy Juliusz Verne pisał swoje książki, pamiętacie takie coś chyba w czterdzieści dni dookoła świata, coś takiego było. No i jak on pisał tą książkę, to przemierzenie Ziemi w czterdzieści dni dookoła to była rzecz niemożliwa. No a Verne powiedział, że niedługo to nie tylko w czterdzieści dni, ale wręcz czterdzieści godzin da radę przemierzyć świat dookoła. No to teraz chyba samolotem bez problemu się przeleci Ziemię dookoła, nie? Tylko nam będzie potrzebne chyba jedno czy dwa między, międzylądowania, natomiast możemy sobie kupić, kupić bilety i bach, chyba nawet w krócej niż czterdzieści godzin damy sobie przelecieć, nie? Kiedyś przele- przepłynięcie przez y, ocean Na, z Europy do, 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 do Stanów Zjednoczonych, których jeszcze wtedy oczywiście nie znano, to się wydawało, wow, wielka woda, nie da rady. Ludzie płynęli do Indii przy, um, przy, przy wybrzeżu Afryki, bo się bali. A teraz bach! Wszystko jest proste. Czyli czy po prostu to jest logiczne? Po prostu z zasad logiki wynika, że U F O pewnie istnieją. Jest dużo bardziej prawdopodobne, że U F O istnieją, niż to, że nie istnieją. U F O rozumiem tak, U F O używam zamiennie. U F O, kosmici, kosmici, którzy do nas przyjechali. Dalej. Należy zauważyć, że w tej chwili, co prawda to jest tak, że kosmici i cała ta reszta to jest tak trochę wrzucona do spiskowych teorii i w sumie, że nie bardzo wiadomo, o co chodzi i że, i że, i że, że, i że udajemy, że tego nie ma. Natomiast początkowo sprawy kosmitów były traktowane zupełnie na poważnie. Dodajmy do tego, że współczesna ufologia, za takiego początek współczesnej ufologii uważa się obserwację pana Kennetha Arnolda. Tutaj w opisie macie link do strony historic kropka com, gdzie możecie sobie o tym więcej poczytać. I on zapoczątkował właśnie współczesną ufologię dzięki obserwacji dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, kiedy to leciał do Mount Rainier i tam zaobserwował dziesięć dziwnych obiektów latających, które on określił jako że wyglądają jak, jak dyski, natomiast prasa potem je określiła tym już znanym z wszystkim określeniem latające spodki. Kilka tygodni później poważna gazeta Roswell, Da- Roswell Daily, Roswell, już wam się kojarzy, nie? Roswell Daily, gazeta poważna, poinformowała o tym, że wojsko zajmuje się wrakiem latającego spodka. Także początkowo o tym pisały poważne dzienniki. Yy, I, i, i tyle. Także to ma taką... Inaczej, w tej chwili to są spiskowe teorie, w tej chwili to się uważa, że o, lipa, lipa, lipa. Każdy, kto mówi o U F O, to jakiś zwolennik spiskowych teorii, a ten, kto widział U F O, to pewnie się za dużo naćpał, nie? Ale kiedyś się tak nie mówiło. Początkowo to były do, poważnie badane um, przyczyny. Nawet był jakiś raport y, y, Armii Stanów Zjednoczonych i tak dalej, więc tutaj coś tam na rzeczy może być. Jeszcze jedna jest ciekawa rzecz, że ludzie mogą wierzyć w U F O, ponieważ rządzącym temu światu na tym zależy. Jest też bardzo poważna hipoteza, że to, co my uważamy za U F O, to są po prostu ziemskie latające obiekty supertajne. Nawet jest, i tutaj już wchodzimy trochę w obszar spiskowych teorii, więc tylko o tym napomknę i kiedyś wam pewnie w Plociuchu o dwudziestej pierwszej w niedzielę o tym powiem, ale jest zupełnie na poważnie, nawet jakieś książki są na ten temat, że rzekomo Hitler próbował zrobić latające spodki, że rzekomo tam był jakiś dzwon, jakaś wirująca miedź, jakieś um, tego, tego typu rzeczy i tam nie jest powiedziane, że mu się udało, ale próbował, nie? Tak samo Hitler próbował wiele innych rzeczy zrobić, na przykład zdaje się próbował zrobić atomówkę. I sądzę, że gdyby zrobił atomówkę przed Amerykanami, to w ogóle przed końcem drugiej wojny, żeby ta wojna jeszcze potrwała jakiś czas, żeby walnął tą atomicami, no to pewnie, pewnie by wygrał tą wojnę. Jest nawet taki serial całkiem fajny, Man in the High Castle. Na, miałem plociucha na jego temat i tam właśnie Hitler y, wygrywa drugą wojnę dzięki temu, że szybko opracowuje atomówkę. Także Hitler pracował nad wieloma rzeczami. Co się dzieje e, zaraz e, na, na, na samym końcu drugiej wojny światowej? Jest operacja, gdzie Rosjanie i Amerykanie na wyścigi e, biorą pod swoje skrzydła nazistowskich naukowców po to, żeby zapierdzielić im technologię. U Amerykanów to chyba się nazywało operacja Paperclip. Muszę, muszę to posprawdzać, bo wiecie, u mnie z nazwami jest słabo, ale generalnie chodziło o to, że dawali naziolom pieniądze, nietykalność, żadnej Norymbergi, innych takich rzeczy, spokój, chuj, dostatek, tylko mają dla nich pracować. No to, to jest logiczne. Jeżeli Hitler próbował zrobić U F O, um, zarówno Rosjanie, jak i Amerykanie porwali, można krótko powiedzieć, to znaczy jedni bardziej porwali, a drudzy bardziej zrobili deala naukowców, no to ci pewnie po to, żeby kontynuowali swoje prace. Więc prawdopodobnie zaraz po wojnie, czterdziesty siódmy, wojna się skończyła w czterdziestym piątym, No to pewnie już trwały testy, bo zarówno Rosjanie, jak i Amerykanie przygotowywali się do trzeciej wojny światowej, która na Boże do dzisiaj jeszcze nie, nie się nie zaczęła, chyba że ktoś wierzy, że w tej chwili mamy trzecią wojnę i to, ta kwestia z uchodźcami to jest wojna, ale to są spiskowe teorie, nie? Więc, mówiąc krótko, po prostu, że te rzeczy, które ludzie widzieli, to były normalne, prototypowe samoloty. No, a jak masz, jesteś w zimnej wojnie, to lepiej co powie-, lep-, co jest, co jest lepsze dla ciebie jako dla rządu, żeby ludzie wierzyli, że właśnie ope-, że właśnie opracowujesz, a nie, oblatujesz prototyp supernowoczesnego go aparatu latającego, czy U F O, U F O kosmici? Tak, tak, wierzcie dalej. Hmm. <laughs> Tyle. No i ostatnia rzecz to jest tak zwane samonakręcanie się zjawiska. Generalnie chodzi o to, że w życiu każdego z nas jest wiele zjawisk, których nie rozumiemy i nasz, a nasz mózg nienawidzi nic nie rozumieć. I nasz mózg tak jest skonstruowany, że jeżeli czegoś nie rozumie, nie poznaje, nie dookreśla, to stara się szybciutko, um, stara się szybciutko tak zrobić, żeby, żeby to zracjonalizować, nie? Dopas-, albo inaczej, nie zracjonalizować to, dopasować do czegoś, czego zna, tak? No i w momencie, jeżeli ludzie coś tam zaczynają wierzyć w to U F O, to później te takie zjawiska dziwne yy, dopasowują do U F O. Tak jak kiedyś nie było U F O, tylko było społeczeństwo bardzo religijne, no to ludzie widywali w lesie demony. Jak była jakaś taka postać, którą nie bardzo wiedzieli, o co chodzi, to widywali demony, nie? A teraz mogą widywać U F O. Kolejna rzecz, tak zwany paraliż senny. To jest bardzo fajne zjawisko, o którym kiedyś wam zrobię yy, plociucha, to znaczy niefajne, właśnie ono jest skrajnie niefajne, skrajnie nieprzyjemne i dlatego zrobię plociucha, żebyście się nie bali. Generalnie chodzi o to, że człowiek śpi, ale nie śpi. Yy, czyli już się w zasadzie trochę wybudził, ale mózg jest jeszcze taki dziwny, otępiały, natomiast ciało jest cały czas sparaliżowane, tak jak w czasie snu, bo w czasie snu mamy no, paraliżowane ciało, żebyśmy się nie pozabijali, nie, nie porzucali, tak, gdy jesteśmy nieświadomi. No i człowiek jest taki, że nie może ruszyć ręką, nogą, jest paraliżowany, a jednocześnie już tutaj obserwuje świat, ale ten mózg jest taki skołowany i ma takie różne zwidy i mary. Kiedyś na przykład y, podobno stąd się wzięła legenda Sukuba, Subkuba albo Sukuba, chyba Sukuba się mówi, takiego demona, który niby odwiedzał tych, y, tych takich ludzi, wcześniej ich paraliżując i wysysał z nich y, sił, energię. No to później ludzie przestali wierzyć żyć w Boga, więc i w demona, cały ten nadprzyrodzony świat, zaczęli wi- y, y, wierzyć w U F O. W związku z tym ludzki mózg, te mary przestały, przestał kreować jako demona, zaczął kreować jako U F O. To jest jedno z logicznych um, wytłumaczeń um, uprowadzeń. Ja nie mówię, że tak, coś takiego jak alien abduction, czyli porwanie przez U F O nie istnieje. Mówię tylko, że na pewno część z tego, co ludzie uważają, że zostali porwani przez kosmitów, to są To, to są po prostu pamiętanie par- no, nocnych paraliży, które są strasznymi zjawiskami, przerażającymi. Tyle, moi kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeśli się podoba, bardzo proszę, daj łapkę w górę, napisz mi coś miłego w komentarzu. Ja to lubię czytać i często nawet odpisuję. Poza tym im więcej łapek w górę, im więcej komentarzy, tym lepsze statystyki ma dany film. Zachęcam również do oglądania pozostałych moich vlogów. Jeżeli lubisz tematykę U F O, kosmitów, powinieneś nadrobić. Tych, tych vlogów jest u mnie naprawdę sporo. Pozdrawiam, do zobaczenia. Pa, pa!